Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne bliźnięta w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na miesiąc luty 2022 roku. Jest to czytanie, jeśli to czytanie się Wam spodoba, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki na ten moment nie realizuję czytań indywidualnych. Jeśli coś się w tej sprawie zmieni, będę Was o tym informował. W dzisiejszym czytaniu dla Was sprawdzę niedawną przeszłość, teraźniejszość i najbliższą przyszłość. Jest to czytanie ogólne i nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Przyjmijcie co dla Was, a resztę zostawcie. Polecam również sprawdzenie swojego znaku w ascendencie oraz znaku księżycowego. Link znajdziecie w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziecie coś dla siebie. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. One wszystkie są dla Was. Kolejność czytań na luty jest zależna od aktywności danego znaku zodiaku w jego czytaniach w grudniu i styczniu. Wy, drogie bliźnięta, jesteście szóstym znakiem, czyli zamykacie pierwszą połowę czytań. Ale i tak dużo podskoczyłyście w porównaniu z poprzednimi miesiącami, więc gratuluję. Zobaczymy, może w następnych miesiącach będzie jeszcze lepiej. A ja już przechodzę do tasowania kart i do czytania. Będzie oczywiście chronologicznie od przeszłości przez teraźniejszość do przyszłości. Okej. Paź monet. Czwórka kielichów. Koło fortuny. W tle zmartwychwstanie. Drogie bliźnięta, u Was w przeszłości wygląda to trochę tak, jakbyście miały jakiś plan, była jakaś szansa, miałyście jakiś plan, ale nie poszło po waszej myśli. Już wam mówię, dlaczego tak myślę. Albo było tak, że miałyście plan, nie poszło po waszej myśli i pojawiły się inne szanse. Na pewno w paziu mieczy tu są jakieś pomysły, tutaj są jakieś cele, tutaj są jakieś nowe idee, tutaj jest jakieś działanie w tym kierunku. Takie delikatne, ale wiecie, o co chodzi. No ta czwórka kielichów to jest ewidentnie jakieś rozczarowanie. Nie wiem, czy widzicie tutaj koło tego pana stoją te trzy kielichy. Ten pan jest nagi, więc nagość bardzo często jest uważana za taką słabość, wiecie, o co chodzi, że za powód wstydu, więc myślę, że ten pan nie czuje się tutaj komfortowo. On w ogóle tutaj nie zwraca uwagi na te kielichy, czyli pewne szanse. Dodatkowo ta pani tutaj niesie ten czwarty kielich, on tej pani w ogóle nie widzi, więc to jest jakby w tym momencie poza jego zasięgiem. Ale to, co Tutaj dodatkowo widzę to koło fortuny, więc myślę sobie, że coś w waszej przeszłości poszło nie tak. Coś w waszej przeszłości doprowadziło do tego, że byłyście podłamane. Nie tak sobie wyobrażałyście coś. Coś, co się wydarzyło, to nie było właśnie realizacją waszych oczekiwań. <clears throat> Ale to koło fortuny tutaj myślę, że niesie jakieś szanse. Niesie nowe szanse. Tylko kwestia jest właśnie taka, <clears throat> to co powiedziałem na początku, że możliwe, że te szanse nie zostały zrealizowane. Może być też tak, że w przeszłości, nawet jeżeli te szanse pojawiły się po rozczarowaniach, to wy może nie widziałyście właśnie tych szans. Bo jakbyście tutaj popatrzyli na te karty. Tutaj jest koło fortuny, ale ten pan, on patrzy w dół, więc nawet jeżeli jakieś szanse pojawią się, on ich nie zauważy, bo ta pani z kielichem tutaj też jest szansą. Czy on ją widzi? No nie. Czasem jakieś sytuacje w naszym życiu tak nas rozczarowują, że my tutaj przez jakiś czas nie dostrzegamy niczego, bo jesteśmy skupieni tylko na tym, co nam nie wyszło. Na tym, że może nie chcemy już próbować czegoś od nowa, może, że tak jesteśmy tak rozczarowani, że w danym momencie nie jesteśmy w stanie skupić się na czymś innym i tracimy możliwości, które się wokół nas pojawiają. Czasem po prostu nie mamy siły do realizowania jakichś kolejnych celów. Ale w tle macie kartę zmartwychwstania, więc myślę, że wy tutaj do pewnego stopnia się podźwignęłyście. Na pewno sobie przemyślałyście pewne rzeczy i to spowodowało jakieś zmiany w was, bo zmartwychwstanie to jest transformacja. Czuję, że mogło być tu jakieś rozczarowanie w sprawach finansowych, bo paź monet to są sprawy materialne, tak? Może liczyłyście na jakiś awans, liczyłyście na jakąś podwyżkę i nie do końca wszystko poszło po waszej myśli. Wy tutaj poczułyście się trochę oszukane. I nawet jeżeli pojawiły się jakieś inne możliwości, może ktoś ze znajomych wam proponował coś innego, żebyście zmieniły pracę. Może była szansa na przykład na zmienienie branży. Może być tak, że mogła być w danej firmie, w waszej firmie na przykład szansa na inne stanowisko, które też byłoby szansą. Ale wy w danym momencie no, nie miałyście na to siły, tak? Nie miałyście na to ochoty. Chociaż wydaje mi się, że z czasem zaczęłyście tutaj myśleć nad tym, jak w tej karcie zmartwychwstania, jak sobie to może jednak ustawić bez tego, co chciałyście. Mogło być też tak, że Chciałyście tworzyć tutaj z kimś relację i nie wyszło, ale nie zauważyłyście, że na przykład ktoś inny pojawił się na waszej drodze. Ktoś, kto też mógłby dać wam stabilizację, kto byłby nawet może lepszą opcją, ale wy akurat chciałyście kogoś innego. Zresztą często jest tak, że my nie kochamy tego, kogo chcemy, tylko kochamy, bo kochamy, <laughs> tak? Że czasem miłość, a logika, no niestety nie idą ze sobą w parze i czasem na tym tracimy, bo moglibyśmy być szczęśliwi, ale kochamy kogoś, kogo nie powinniśmy kochać. Dobra, drogie bliźnięta. Co w teraźniejszości? Siódemka buław, ósemka kielichów. Co wy macie tutaj naprawdę ciekawe karty. Ja z buław. A w tle macie królową buław. Okej. Na pewno u was w obecnej sytuacji jest działanie. Wy tutaj ewidentnie jednak z tego rozczarowania z przeszłości się podniosłyście. Tyle, że mam wrażenie, że trochę przekułyście to w taki stan obronny, że wy tutaj póki co nie chcecie niczego, nie chcecie nikogo, trzymacie głowę do góry. Nie wiem, czy widzicie, ta pani, o kochankowie jeszcze w tle, jakieś wybory w ogóle. Ta pani tutaj, głowa do góry, ona w tym momencie ma swój cel, skupia się na sobie, jest trochę taka delikatnie egocentryczna, jest taka ekscentryczna, nie do końca jest przez wszystkich rozumiana, ale ona w tym momencie nie potrzebuje być rozumiana, jest dość pewna siebie albo sprawia takie wrażenie, albo chce po prostu być tak odbierana, nie chce uchodzić za osobę słabą. To, co tutaj widzę u was, ja myślę, że wy, drogie bliźnięta, w obecnej sytuacji jesteście właśnie w trybie obronnym, póki co chcecie być same, póki co chcecie sobie pewne rzeczy przemyśleć, nie pozwalacie sobie w kaszę dmuchać, nie pozwalacie sobie przekraczać własnych granic przez kogoś, postanawiacie odejść od czegoś, czyli może odejść od tego żalu z przeszłości, od tej energii, trochę bycia w takim, że wy trochę postawiłyście się może w przeszłości trochę w takiej roli ofiary, tak, że wy tutaj same czułyście się jak ofiara w tej całej sytuacji, że wy tutaj nie mogłyście sobie pewnie pewnych rzeczy wybaczyć, tych rozczarowań, może dałyście z siebie za dużo i Po prostu to się odbiło, tak? I na początku byłyście bardzo rozczarowane i troszeczkę tym żyłyście, a te potem weszłyście trochę w taki właśnie stan, ja nie potrzebuję nikogo. Ja sobie pójdę sam w nowym kierunku, w kierunku własnego spełnienia. Myślę, że wy tutaj zaczynacie mieć w teraźniejszości dużo więcej siły do działania. Chcecie mieć taką siłę przebicia. Bardziej jesteście właśnie ustawione na to, żeby własne cele realizować, żeby jednak no, ludzie niech sobie myślą, co chcą, ja teraz będę działał tak, żeby mi było dobrze. Co też nie złą energią. Ja uważam, że często warto postawić na siebie, na to, że samemu się do czegoś dojdzie, na to, że będzie realizowało się swoje cele, oczywiście nie po trupach, a nie patrzyło na innych oczekiwania. Troszeczkę jest tak, że jeżeli chcesz, jeżeli skupiasz się na tym, żeby wszystkim było dobrze, to nigdy nie będzie dobrze tobie, tak? Jeżeli realizujesz jakieś inne plany kogoś wobec ciebie, jeśli chodzi o ciebie, to ty nie będziesz w tym szczęśliwy, tak? Zatem nigdy nie dogodzisz wszystkim. Każdy będzie troszeczkę ciągnął w swoją stronę. No, więc generalnie zawsze warto skupić się na własnych oczekiwaniach, nie na tym, czego oczekują od nas inni, bo inni, każdy z tych naszych znajomych podejrzewam, że będzie oczekiwał od nas czegoś innego, tak? A my nigdy nie będziemy z tym, realizując oczekiwania innych, nie będziemy nigdy z tym szczęśliwi. Więc warto skupić się na sobie. Bliźnięta, teraz sprawdzamy dla Was najbliższą przyszłość. Najbliższa przyszłość dla bliźniąt. Co po lutym? Oho, aż się karty wysypały. Jedna spadła na dół. Ta wypadła pierwsza. Weźmiemy sobie tą. Dobra. I już mamy porządek. W najbliższej przyszłości widzę bardzo dobre karty. Poważnie. Jedna karta jest zła. Myślę, że wy tutaj będziecie mimo wszystko się czymś martwiły. Ale dziesiątka mieczy to oprócz zmartwień jest też karta zakończenia czegoś, więc podejrzewam, że te wszystkie, bo ja patrzę też na całość, na wszystkie karty. Myślę, że jakieś wasze martwienie się nad to czymś przejdzie do przeszłości. Wy tutaj, w waszym życiu pojawi się jakaś szansa na coś i wy tutaj ruszycie w nowe. Tutaj tak naprawdę to jest potwierdzenie tego, co było tutaj, w teraźniejszości.
Bo wy już tutaj postanawiacie odejść. A głupiec, nie dość, że to jest karta odejścia i pójścia w nowe, to to jest arkana wielkie, tak? Czyli może tutaj pojawił się w waszym życiu plan w teraźniejszości na to, żeby coś zostawić, żeby ruszyć do przodu. A w najbliższej przyszłości faktycznie to się zacznie realizować. Wy tutaj będziecie w energii, jeżeli to jesteście wy, to wy tutaj będziecie bardzo zdeterminowane do tego, żeby coś zmienić. Żeby przestać się tak naprawdę martwić, żeby te wszystkie zmartwienia, które były wcześniej w waszym życiu, które was dobijały, żeby przeszło to wszystko do przeszłości. W karcie gwiazdy pojawi się jakaś szansa i wy postanowicie w kierunku tej szansy ruszyć. Może być też tak, że to jest osoba z zewnątrz. Bardzo prawdopodobne, że ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec pojawi się i wy tutaj postanawiacie wykorzystać tą szansę z tą osobą. Tylko ja bym się trochę... O, w tle macie rycerza monet. Tylko ja się zawsze obawiam przy rycerzach, że rycerze to są... To może być świetny, tym bardziej rycerz buław, to może być świetny kochanek, ale niekoniecznie materiał na stabilizację. Jeżeli w najbliższej przyszłości Wam to pasuje, myślę, że w takim wypadku ktoś się dla Was odpowiedni pojawi. Ale czy Wy w pewnym momencie nie zaczniecie sobie za dużo obiecywać po tej osobie? Martwiłbym się trochę. Natomiast jeżeli nie chodzi tutaj o potencjalny romans, bardzo prawdopodobne, że pojawi się w Waszym życiu albo jakiś awans, albo zmiana pracy i ruszycie w nowe. Dowiecie się może o jakiejś szansie, może nagle okaże się, że na przykład ktoś wyżej od Was odchodzi, zwalnia się, przechodzi do innej firmy i zwalnia się stanowisko po nim i Wy zostajecie po prostu z miejsca bardzo szybko wytypowani na miejsce tej osoby. Albo na przykład od znajomych dowiecie się, że kurczę, ty się zajmujesz tym, w innej firmie jest takie stanowisko, na którym ty byś zarabiał więcej, tak? Na którym mógłbyś się rozwijać. I wy tutaj ruszacie w kierunku tej nowej możliwości, co jest bardzo dobre. Jeżeli to jest, tak jak mówię, wasza energia, to wy tutaj będziecie naprawdę zdeterminowani i będziecie działać nawet, bym powiedział, tak dość brawurowo jak na was. Wy bliźnięta, no jesteście trochę takimi myślicielami. Jesteście, przynajmniej z mojego doświadczenia wynika, zazwyczaj bardzo dobrymi osobami, bardzo dobrymi, ciepłymi, ale jesteście bardziej myślicielami, wy się musicie, jako że jesteście też znakiem powietrznym, czyli <clears throat> wasza energia to są miecze, czyli myśli. Musicie się czasem nad czymś zastanowić, przemyśleć, przerzucić sobie to w głowie 30 razy i dopiero potem podejmujecie działania, jak sobie mniej więcej przemyślicie, a wy tutaj będziecie w energii działania. No, to ja jestem tutaj w szoku. Ale tak jak mówię, jak zobaczycie faktycznie jakąś szansę, to nawet taką dobrą, to nawet wy będziecie tutaj zdeterminowani do tego, żeby się długo nie zastanawiać. Będziecie miały poczucie, a może jak nie skorzystam, to kto inny to weźmie, tak? I kurczę, no przecież na to czekałem. Dlaczego ja się w ogóle zastanawiam? Po co ja mam się zastanawiać? To jest bardzo pozytywne, według mnie.
I ruszycie tutaj w nowe, bo w tym karcie głupca to jest naprawdę fajna energia, tylko trzeba zawsze uważać na pewną lekkomyślność. No, żebyście... No ja bym Wam na przykład radził, jeżeli podpisujecie jakąś nową umowę, przeczytajcie ją dokładnie, bo ona może być dla Was dobra, ale może być jakiś kluczek, którego Wy w pierwszym momencie nie zauważycie. No, więc czytajcie. Czytajcie, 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 a ja już sprawdzam dla Was radę. Rada dla bliźniąt. Świat. W tle Król Mieczy. Świat, karta rozpoczynania nowego cyklu. Macie tutaj w najbliższej przyszłości pierwszą kartę, Arkan Wielkich. W Radzie macie ostatnią, czyli i do tego macie Króla Mieczy, taką osobę świadomą, taką stabilną, głównie jeśli chodzi o takie własne przemyślenie, taką dojrzałą, taką, która myśli przede wszystkim logiką, myśli rozumem, tak? Działa rozumem. Więc myślę, że tutaj w tej karcie świata, czyli zakończenia jednych cyklów, rozpoczynania nowych, macie tylko potwierdzenie to, co macie tutaj, czyli idźcie w nowe. Pojawiają się szanse, idźcie w nowe. Odcinajcie w tym Królu Mieczy to, co stare, to, co niedobre. Zresztą to jest też wasza energia, tak? Takiego troszeczkę myśliciela. Więc przemyślcie sobie, ale nie bójcie się iść w nowe, odcinać stare, bądźcie szczerzy wobec siebie. Czy to, co macie obecnie, was satysfakcjonuje? Jeżeli nie, to sobie uświadomcie to, czego chcecie, manifestujcie to i idźcie do przodu. Taka tutaj rada ode mnie, rada od kart. Drogie bliźnięta, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Wam pomoże. Jeśli czytanie się Wam spodobało, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Wam udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.